Tylko, jak już mówiłem, witam Was w kolejnym odcinku z Rzymu. Znajdujemy się przed wejściem do Muzeum Mamertyńskiego. Przede mną Kapitol, Forum Romanum, w tle oczywiście Koloseum. Idziemy, my sobie bilecik wykupiliśmy łączony razem z Koloseum. Koszt takiego bileciku to trzydzieści dwa euro. No i kochani, to więzienie jest często pomijane przez turystów, a naprawdę warto tutaj przyjść, bo stanowi ono jedno z najczarniejszych punktów starożytnego Rzymu. Jest, moi drodzy, na tą chwilę godzina jedenasta trzydzieści dwa, wejście do Koloseum mamy na czternastą, więc, yy, to jest bilecik łączony, jak już wam mówiłem, trzydzieści dwa euraki i możecie sobie, yy, odwiedzić to więzienie przed bądź, yy, po zwiedzeniu Koloseum. My zdecydowaliśmy się na tą pierwszą opcję, no bo wiadomo, jest, kochani, taka przepiękna pogoda. Byliśmy w katakumbach, no ale w katakumbach niestety tak ciemno, że nie da. Myślę, że te filmiki raczej nie wyszły, więc katakumb nie będę wam rzucać, ale rzucę wam dużo innych przepięknych, super filmików. No już nawet nie powiem innych słów takich na K I Z, bo no, no nie można, no. No i moi drodzy, wchodzimy tutaj do więzienia teraz. Zobaczcie, tylko akurat dwudziestego pierwszego jest, że zamknięcie jest o czwartej, ale tu jest, moi drodzy, właśnie wejście. Idziemy skasować bileciki. No i kochani, weszliśmy do środka, tu go nie można kręcić, więc tak spróbuję wam coś tutaj pokazać, ale zobaczymy, ile się uda. Zobaczcie, macie różnego rodzaju tutaj takie właśnie budowle, tutaj troszkę ceramiki, tutaj jakieś kości są zwierzęce, dalej ceramika. No i kolejna ceramika, tutaj już są kości ludzkie, zobaczcie sobie. Coś pięknego. I chodźcie, zejdziemy teraz sobie na dół. No moi drodzy, schodzimy teraz na dół, w podziemia. I zobaczymy, jak to wszystko tutaj właśnie teraz wygląda. Zobaczcie. Tak się wiecie, muszę trochę uważać z tą kamerą. Nie ma tu na razie żadnego ochroniarza, nie widzę. Aczkolwiek idziemy. Tu jest taki ołtarzyk. I dalej będziemy wchodzili w lochy. Zobaczcie, tutaj wszystko wiadomo, że łaciną napisane. Tam nie ma przejścia. I schodzimy, moi drodzy, dalej na dół w czeluścia lochów tego więzienia.
Ale co, to by było na tyle? No to moi drodzy, jednak nie zrobię wam osobnego odcinku z tego więzienia. Myślę, że to jest jakiś kompleks więzień, coś takiego, ale chyba widzieliście zresztą, jak to wszystko wygląda. No położone jest ono u stóp Kapitolu, który jest za mną w tle, wybudowane około między siódmym a szóstym wiekiem przed naszą erą, za czasów Ar- Ankuza Marcjusza, i było to główne więzienie rzymskie do przytrzymywania ważnych wrogów Rzymów oraz skazanych przed egzekucją. Górna część, jak widzieliście, dostępna z poziomu ulicy, a część dolna to podziemia wydrążone w skale i to tam trzymano i zabijano więźniów. I w dolnej części znajduje się studnia, w której według legendy więźniowie byli topieni. I co? Tu jest, moi kochani, w tle Forum Romanum. A zaraz sobie pójdę zobaczyć, jak tam wygląda z wejściem, bo jestem rozczarowany. No i co, kochani, połączę wam ten odcinek z więzieniem razem tutaj z Forum Romanum. Zobaczcie, jaki tutaj znajduje się przepiękny rzymski łuk triumfalny. Ja już byłem też oczywiście tutaj w Forum Romanum dwa lata temu podczas mojej pierwszej wizyty w Rzymie. Wtedy udało mi się wejść tutaj, <clears throat> przepraszam, z Afrykera. I, ale wtedy szedłem sobie od strony Koloseum, bo wtedy, nie wiem, czy wam mówiłem, że tutaj większość zabytków w Rzymie w pierwszą niedzielę miesiąca jest darmowe wejście. I właśnie tak udało mi się wtedy zwiedzić Koloseum oraz Koloseum oraz Forum Romanum i jeszcze parę innych rzeczy. No i moi drodzy, Forum Romanum, czyli to jedno z najpiękniejszych miejsc w Rzymie, jeżeli nawet nie najpiękniejsze, zależy co kto woli, czy infrastrukturę rzymską, czy Koloseum. Albo wiecie co, wyjdziemy z tego, bo tutaj są takie rzeczy, pogadamy, jak przejdę te siatki. No i moi drodzy, Forum Romanum usytuowane jest między Palatynem a Kapitolem w samym centrum starożytnego Rzymu. Funkcje były tu główne centrum życia publicznego, politycznego, religijnego, handlowego. W czasach Republiki Cesarstwa powstało one około szóstego wieku przed naszą erą, a rozbudowywano je przez ponad tysiąc lat. Naprawdę, moi drodzy, na mnie robi to niesamowite wrażenie, bo ja uwielbiam po prostu takie rzeczy, takie miejsca. Antyczny Rzym, antyczna Grecja, starożytny Egipt.
No i kultury Południowej Ameryki. No tam jeszcze niestety nie miałem okazji być, ale mam nadzieję, że wszystko przede mną. I tutaj właśnie w tle znajduje się ten łuk triumfalny i nosi on nazwę Tytusa, zbudowany po zdobyciu Jerozolimy w siedemdziesiątym roku naszej ery. Znajduje się tu również świątynia Saturna, jedna z najstarszych budynków na forum, służyła jako miejscowy skarbiec, Bazylika Julia, siedziba sądów i urzędów, Rostra, mównica, z której mówili między innymi Juliusz Cezar i Cyceron, Kuria, miejsce obrad Senatu Rzymskiego, świątynia Westy, okrągła świątynia, gdzie Westfalki pilnowały świętego ognia. Jest również dom Westfalek, mieszkanie kapłanek bogini Westy, kolumna Fokasa, czyli ostatni antyczny monument wzniesiony na forum w sześćset ósmym roku naszej ery, moi drodzy. Wiadomo, no za dużo się nie zachowało do naszych czasów, ale tak czy tak jest przepiękne. Forum było kiedyś bagnem, usłyszone dopiero w siódmym wieku przed naszą erą. Forum znaczyło po prostu rynek, ale Forum Romanum stało się najważniejszym rynkiem antycznego świata. Juliusz Cezar został tu skremowany, a miejsce jego stosu można dziś zobaczyć przed świątynią boskiego Cezara. W czasach cesarstwa Forum stopniowo traciło znaczenie na rzecz fortów cesarskich, na przykład Forum Trajana, na którym, kochani, dla was będę również. W czasach cesarstwa stopniowo w średniowieczu forum było nazywane polem ruin i służyło jako państwo bydła. Dopiero w dziewiętnastym wieku rozpoczęto poważne wykopaliska i odkopano forum spod warstwy ziemi i gruzu. Większość budynków była pokryta kolorowym marmurem, a nie szarą skałą. Dlaczego, moi kochani, warto odwiedzić Forum Romanum? Spacer przez żywą historię od czasów królewskich po upadek cesarstwa, połączony z biletem do Koloseum i Palatyn. Z punktów widokowych, na przykład Palatynu lub Kapitolu, rozciąga się niezwykła panorama ruin. Ah, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, coś niesamowitego. Zobaczcie, tu macie taki placyk, tutaj sobie właśnie wycieczki też robią <clears throat> chwilkę przerwy, żeby odsapnąć, bo naprawdę temperatura jest dość wysoka. Dzisiaj, moi drodzy, będzie dwadzieścia pięć stopni, więc nie będzie lekkiej gry. A tu jest naprawdę jeszcze pełno rzeczy do zobaczenia. I zobaczcie, jak ten łuk triumfalny się prezentuje. No jest przepiękny. siedemdziesiąty rok naszej ery, czyli ma, kochani, prawie dwa tysiące lat.
I tu, moi drodzy, znajdują się też różnego rodzaju kolumny. Tu myślę, że była jakaś studnia. Ah, historia, historia, historia. Jeszcze raz wam to powiem. A, możecie sobie też to wziąć, jak to się nazywa, audiobooka. No ale wiecie, no jak się jednak chodzi z audiobookiem, to bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu się traci. A że jak zwykle miałem napięty grafik, no to tego audiobooka sobie, moi drodzy, nie brałem. I zobaczcie, tutaj są właśnie zdjęcia tak trochę z lotu ptaka Forum Romanum, tylko właśnie z tej drugiej strony to są zdjęcia od strony Koloseum. Nawet myślę, że to mogą być zdjęcia z tego punktu widokowego over there. No widzicie, tu jest przewodnik. Tutaj dalej nie można iść już. O. No moi drodzy, chodźcie, teraz udamy się na drugą stronę. Zaraz muszę zrobić jakiś postój w cieniu, jak będzie jakaś ławeczka czy miejsce. Muszę się napić, mam tak już wysuszone usta. Oh.
Sorry. Grazie.
I zobaczcie, te stare kamienie, te stare drogi rzymskie do tej pory funkcjonują. No wiadomo, że trochę już nie jest to co kiedyś, ciężej się po tym chodzi, no ale jednak te drogi były nie do zajechania. Nie wiem, czy uczyliście w szkole na historii. Ja się uczyłem, miałem bardzo fajną y, panią od historii, że tu nas uczyła właśnie, jak były budowane te warstwy dróg rzymskich. Ale z moi drodzy, patelnia jest dopiero dwunasta, a co dopiero jak będzie późniejsza godzinka. Nie wiem, czy widzieliście, też były takie pomieszczenia i stali w takich, myślę, że to byli dwóch archeologów, przemywali jakiś obiekt i ta jedna pani tak kamerką po prostu cały czas kręciła cały ten proces czyszczenia tej rzeczy. Tutaj macie właśnie jeszcze kibelki i tutaj też jest <clears throat> automat z napojami, jakbyście potrzebowali się schłodzić, napić czegoś zimnego, ale jest taka kolejka, że no wiadomo, szybko to idzie, tak? Ale kolejeczka jest. No i tutaj nie ma przejścia. I tu tak dalej to wygląda. No i moi drodzy, włoska woda.
Wjeżdża jak złoto przy takich temperaturach. No i kochani, tu jest jakieś pomieszczenie, które można sobie zobaczyć. Są nawet zachowane tutaj, widać, malowidła rzymskie. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Tutaj też również możecie sobie odbić przy tym budynku i udać się tutaj w tą stronę. I możemy sobie tak chyba, kochani, jakoś to obejść dookoła. Nie wiem, a tam stamtąd sobie ludzie przychodzą, więc nie wiem, co tam jest dokładnie. Ale zobaczcie. Chodźmy tam. O, a tam ptaszek sobie na kolumnach jest. No, kochani, tu jest pięknie, naprawdę. Tutaj fajnie. Tutaj czuć historię też. Jest od razu się tak fajnie, chłodniej zrobiło też. Czekaj, sobie foteczkę cyknę. Idziemy, moi drodzy, dalej. Tu są jakieś pomieszczenia, do których można wchodzić. Tak. Tu też różnego rodzaju znaleziska, freski. Santa Maria Antique, to nie wiem, co to jest. Ale chodźmy do góry, zobaczymy, co jest jeszcze do góry. A, tu jest po prostu wejście do góry chyba na ten punkt widokowy, tak mi się wydaje. Czekajcie, wejdę i wtedy wam pokażę co i jak. No moi drodzy, tamta droga już prowadzi w kierunku Koloseum, a ja chcę dostać się tam dla was, na samą górę i skamerować dla was widok z samej góry na to Forum Romanum w pełnej okazałości. No i moi kochani, taki poziomy punkt widokowy. Tam jest ten główny, ale zobaczcie, tutaj też jest przepięknie. Zobaczmy, takie fajne pomieszczenie, właśnie idziemy tymi ruinami na ten najwyższy punkt Forum Romanum, punkt obserwacyjny. Ah. Tutaj ludzie już schodzą sobie. O, tu właśnie jest tak. A, tam są schody zamknięte, więc nie można będzie wchodzić, ale widzę, że goście weszli, bo się ruszał łańcuch.
Zobaczcie te przepiękne ruiny. Tam aż na samą górę można wejść. I teraz już jesteśmy kontygnację wyżej niż na tym poprzednim punkcie, moi drodzy, co byliśmy. A tam właśnie wchodziliśmy przy tym łuku triumfalnym siedemdziesiątego roku naszej ery. O, zobaczcie, nawet baseny mieli. No i moi drodzy, jestem tutaj właśnie na tej najwyższej kondygnacji i tutaj znajdują się przepiękne ogrody. Zobaczcie, bagno to jest toaleta po włosku, nawet nie wiedziałem. Idziemy właśnie na ten przepiękny punkt widokowy. Tu są fajne właśnie, można sobie czerpać zimną wodziankę. Ja przed chwilą właśnie sobie nalałem takiej zimnej, zimnej wody prosto z włoskiego akweduktu. Ach, czy tu idzie macha mi ręką. O. Ale moi drodzy, tu jest przepięknie. No i tu właśnie znajduje się ten punkt widokowy. Kochani, zobaczcie, w tle już słynne Koloseum i widok na całe Forum Romanum z góry. O, a tam idą właśnie moi towarzysze kompanii wycieczki. Ale kochani, tu jest przepięknie. Jezus Maria. Ja będę musiał sobie zaraz potem zejść i tą główną drogą będę chciał iść, wyjść i do samego Koloseum, moi drodzy, sobie dojdę, bo za godzinę piętnaście powiedzmy, że muszę być już pod Koloseum. Pod Koloseum dostaniecie osobny filmik, bo nie chcę po prostu robić wam jakichś godzinnych filmików, bo kto to komu to chce się oglądać takie filmiki, takie dwadzieścia trzydzieści minut, myślę, że to jest optymalnie, a może nawet czasami krócej się uda, moi drodzy. Zobaczcie, co się dzieje.
¿Para dónde? ¿Para allá?
Zobaczcie, kochani, Komus Tiberiana. Ja już górną część Forum Romanum mam zaliczoną. Schodzę teraz tego, na sam dół tego punktu, w którym zaczynaliśmy, żeby po prostu niczego nie przegapić. Czasowo stoję jeszcze bardzo dobrze, mam godzinkę, więc myślę, że spokojnie się wyrobię. A jak się nie wyrobię, to się nie wyrobię, to pójdę sobie jutro, tak? Hej! No i moi drodzy, wracam na główną ścieżkę naszej wycieczki teraz. Oh, Chcę iść do Koloseum, z drugiej strony nie chcę. Chcę tu zostać i z tą kolumną być. Nie no, żartuję. Zobaczcie, moi drodzy, sobie idziemy. Tam właśnie do góry byliśmy. To jest właśnie ten punkt. Bardzo dużo tu jest takich wycieczek szkolnych. Nie wiem, co to dzisiaj tutaj teraz mamy. No w sumie mamy maj, tak? Więc już taki może końcówka luźniejsza roku szkolnego, więc sobie mogą pozwolić też na wycieczki. No. Tam byliśmy, stamtąd też przyszliśmy, więc tam, kochani, nie będę szedł. Ale tutaj, zobaczcie. O, widzicie, prace archeologiczne tutaj właśnie trwają. To jest to, o czym wam mówiłem. Są restaurowane dalej te budynki. A my już jesteśmy niedaleko wyjścia i już bardzo blisko słynnego Koloseum, moi drodzy. Au, au, au. Nie wiem, zgubiłem gdzieś moich kompanów, kompadres. Nie wiem, gdzie są, ale chyba się kiedyś znajdą, co nie? Tam jest chyba wyjście, czy nie jest wyjście? Nie, jeszcze mam czas, to idę, moi drodzy, zobaczyć, co tam się znajduje. No i kochani, znajduje się tutaj jakieś takie kolejne podejście. <clears throat> Idę zobaczyć. Ach, nie wiem. Sam chyba nic ciekawego mi się wydaje, że nie będzie, ale jak już jesteśmy, to trzeba zobaczyć. A, tu jest chyba wyjście, tak? No, czy nie? Nie, tu nie ma wyjścia. A, są takie ruinki jeszcze, widzicie? O, ale pięknie zachowany, tam jest pięknie zachowana podłoga. I tutaj była świątynia kultu Pacis. O, widzicie, tam przepięknie jest zachowane w dole. Chodźcie, moi drodzy, pójdziemy sobie przez wzgórze Palatino, bo tutaj jednak za chwilę jakieś te wycieczki. Wszystko ciężej się idzie. O, przepięknie, przepięknie, przepięknie. No nie mogę się tym miejscem nacieszyć, jestem tutaj drugi raz. Mam nadzieję, że nie ostatni, bo do Rzymu jeszcze bym sobie z chęcią wrócił. Piękne zabytki, piękne miasto, pyszne jedzenie, super atmosfera, przemili ludzi, przemili ludzie. Wszystko jest póki co fenomenalne. Tam też, moi drodzy, byliśmy. Tutaj nie będziemy musieli wchodzić. No i też też fajne, że... A, bo już wejdziemy. Jesteśmy, to wejdźmy, dawaj. Zróbmy to. O. No, w sumie, moi drodzy, tak na dobrą sprawę nic ciekawego, ale foteczkę zawsze warto sobie cyknąć, tak? Pyk. I zrobione.
No i zobaczcie, macie tutaj Muzeum del Foro na terenie Forum Romanum. Też tu, moi kochani, byłem, ale nie pamiętam nawet szczerze, co tam dokładnie się w środku znajduje. Ale jest fajnie, bo jest chłodno. Nie wiem, czy jaka moja gęba jest czerwona, ale jest ciepło. No a właśnie, nie chciałem tutaj zakładać bez rękawników, bo jeżeli będziemy wchodzić do jakichś obiektów liturgicznych, no to w całym Rzymie niestety są zakazane bez rękawiczki, znaczy, no, t-shirty, a zakazane są bezrękawniki, koszulki na ramionczkach i tego typu rzeczy, moi drodzy. Tu jeszcze mi się kojarzy chyba, że jakaś knajpka była, bo ja tutaj byłem na sto procent już. Tu jest to Muzeum del Foro, archeologiczne, a najpierw sobie zobaczmy, moi drodzy, tutaj co się znajduje. O. Nie, tu nie ma knajpeczki, ale jest taki przepiękny placyk z takimi przepięknymi kolumnami. No, moi drodzy, w tym muzeum to w sumie głównie wazy są, jakaś ceramika, więc ja też nie będę tracił czasu na takie rzeczy. O, bo grafik jest napięty, napięty, napięty. A zobaczcie, tutaj są fajne właśnie zdjęcia, jak to wszystko było odkopywane, znajdowane Giacomo Boni, jeden z głównych archeologów, którzy zajmowali się pracami tutaj w Forum Romanum. No i kochani, opuszczam już Forum Romanum. Zobaczcie, wychodziłem przez takie coś za mną chyba właśnie te panie, które mówią w tym dziwnym języku. Zapewne to usłyszycie. Tu można sobie wodziankę zimną kupić, jakbyście potrzebowali. No idę poszukać moich kompadre. A no i co? Przede wszystkim warto, warto, kochani, tutaj przyjść. Bilety są łączone, więc nie wchodzą naprawdę jakieś tam duże koszta. dwadzieścia, trzydzieści euro, czterdzieści, zależy jak sobie pakiet dokładnie wykupicie. A w następnym odcinku widzimy się gdzie? Tam, właśnie tam.